To jest Oliwii koleżanka.
Dla mnie to jest bardzo ważne, więc wręczam serca. Proszę.
Rozpoczynamy dzisiaj 11. Festiwal Mała Talia dla dzieci i młodzieży. Potrwa on do 7 grudnia. Pierwszym spektaklem, jaki zobaczymy, będzie Newsical, czyli musical dziecięcy, bardzo wyjątkowy. Zagra w nim 28 uczniów z tarnowskich i nie tylko tarnowskich szkół. Organizatorem musicalu jest Szkoła Podstawowa nr 3 w Tarnowie. Pomysłodawczynią, autorką scenariusza i koordynatorką jest pedagog Magdalena Trusz. Zaangażowała ona sporo osób z Tarnowa do przygotowania dzieciaków na występy. Jedną z nich jest aktor tarnowskiego teatru Ireneusz Pastuszak.
Szybko! Leci!
A matematyczka lubi, jak jej się powie, że ma ładne ubrania albo włosy.
Dzisiaj zagraliśmy musical. Najpierw był film musical jedna druga, a później po prostu występ musical. Moja rola polegała na tym, że byłam dziewczynką, która po prostu bardzo lubiała zajmować się owadami, ogólnie była taka oczytana, ale nikt tego nie mógł zrozumieć, więc wszyscy ją odrzucali.
To jest opowieść o szczęściu i o przyjaźni. O nas. Chociaż początki nie były łatwe.
Jak mam żyć w tym niebezpiecznym świecie, kiedy wszystko takie groźne i złe? I mogę tak zapadło mocno serce me
Tu wkraczam ja, kapitan Śruba, obudzić.
Spektakl jest ogólnie o tym, że jest czwórka przyjaciół i każdy z nich jest wyjątkowy na swój sposób. I każdy ma też taką swoją cechę i każdy jest, że wszyscy do siebie pasujemy i tworzymy jedną całość. Ja grałem kapitana Śrubę i kapitan Śruba był po prostu super bohaterem w swoim świecie i cieszył się z życia i nie interesował się opinią innych.
I wierzę, że uda się. Wykorzystam czas, każdą minutę. O, przecież ja nie powiedziałem, że jestem tu za brak higieny.
W musicalu nauczyłam się też dużo rzeczy nowych, o których wcześniej nie wiedziałam. Poznałam wielu ludzi i naprawdę mi się z nimi bardzo dobrze współpracowało. Bardzo się do siebie przywiązaliśmy wszyscy i mam nadzieję, że będziemy mieli jeszcze szansę współpracować przy innych produkcjach. Dziękuję wszystkim za obecność i wsparcie.
Przyjdą aplikacje, bez namysłu instalują. Potem już są w mojej mocy, to już tylko siedzieć w sieci. Cztery światy w jeden złączone, jakimś cudem połączył je los. Co potrafisz oddać przyjaźni, by talizman zyskał swą moc. I chcesz, by świat był lepszym miejscem, lepszym gościem sam się sam.